Będzie jedynka na koniec roku.
Od początku semestru to trochę tego było.
Więc musisz się spiąć i coś z tym zrobić, bo nie mam z czego ci nawet oceny wystawić.
To jest kurwa w ogóle możliwe. On dalej nie wyszedł. On wyszedł, kurwa?
Max dotarło.
Max, wysyłasz?
Nie no, prace cię przesyłają jesteś.
Dotarło.
Dotarło.
Dzień dobry. Słyszałem, nie dotarło i takie he.
Dzień dobry. To nie są trudne zadania. Chłopaki bez problemu na pewno ci pomogą, jeżeli będziesz miał problem z tym.
Jo. No, na pewno.
Nie ma sprawy.
Trochę chęci.
Kiedy piszesz do Maxa, on ci nie odpisuje.
Zdolny chłopak jesteś, a tak zawaliłeś, że
Cały rok się opierdala, nic nie robi jeszcze, kurwa. Za niego robi trzeba wszystko, no już.
aż przykro patrzeć.
Pewnie. Śmieszne. Na dół jedynek nie wpisują, tylko kurwa minusy.
No jeszcze dwie osoby i zaczynamy.
Żenada.
Reaper Bon.
Słucham.
Albo nie wiem, czy ty będziesz pamiętał, albo też film będzie mógł pamiętać. Bo na tym